Przed nami nowy rajd w kalendarzu, kolejna runda W R C, rajd Paragwaju. Jest to rajd, który jest zagadką, myślę, że dla większości załóg. Bardzo specyficzne nawierzchnie, które mieliśmy okazję zaraz po długiej podróży e, sprawdzić, e, przetestować e, i nasz samochód po długiej podróży również e, spisuje się dobrze. My też wpadliśmy w odpowiedni rytm. E, Tutejsze odcinki specjalne są specyficzne, w zasadzie podobne do e, innych rajdów, ale z każdego e, można powiedzieć po trochu. E, Bardzo śliskie szutry wtedy, kiedy spadnie deszcz. Ta klasyczna e, tutaj glina, taka czerwona, właśnie tej przyczepności daje prawie nic wtedy, kiedy spadnie deszcz. Natomiast będziemy ścigać się oczywiście też z kierowcami miejscowymi, którzy te drogi doskonale znają. Za to nie znają opon, na których ścigamy się w Mistrzostwach Świata. Fantastyczna atmosfera w Paragwaju. Nie dziwi mnie to, że ta runda zostaje tutaj zorganizowana i będzie, mam nadzieję, w kalendarzu jeszcze przez wiele lat, bo już w tej chwili wiadomo, że Paragwaj zasłużył na to, żeby, żeby gościć najszybszych kierowców na świecie. Jest tutaj mnóstwo kibiców, to jest drugi sport pod względem popularności w Paragwaju i czuć to wszędzie. W zasadzie od samego przylotu wiedzieliśmy, że, że będzie tutaj bardzo fajna atmosfera i tak naprawdę towarzyszy nam od właśnie kilku dni. Będzie gorąco, nie tylko jeśli chodzi o odcinki specjalne, natomiast do wysokich temperatur też jesteśmy przyzwyczajeni. Końcem tygodnia szykuje się deszcz, więc no, zagadek przybywa na razie. Jesteśmy przed zapoznaniem z trasą. Mam nadzieję, że będziemy odgadywać te ciekawostki z dnia na dzień i z godziny na godzinę.